Oślański kot hashtag jeden, za kamerą jest hashtag trzy i tam jest hashtag dwa. Witam Was w drugim odcinku na naszym kanale. I co? Pomysł mojego autorstwa, będziemy wzbijać w powietrze tego oto wbitego pala. No, pan rowerek sprawny dalej, bez hamulców, ale się trzyma. Więc co, miłego oglądania. Zostawcie lajka i suba z dzwoneczkiem, bo was dorwę. A to co, lecimy.
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street.